Obraz w zwierciadle sferycznym, czyli znowu wyznaczam sobie oś optyczną. Pamiętajcie o dokładności, precyzji rysunków w waszych zeszytach, żeby linie, czy ta oś optyczna pokrywała się, ta linia pokrywała się z linią kratki. Wyznaczam sobie miejsce, gdzie wbiję nóżkę cyrkla, mój odcinek, o, i teraz znowu idealnie 9. Oś wyznaczam sobie cyrklem, tak odmierzam, żeby było idealnie 9. To jeszcze raz. Dobrze. Wyznaczam sobie to zwierciadło. Mamy wyznaczone, oznaczamy sobie miejsce. Środek krzywizny, zwierciadło. Wiemy już z poprzedniej właśnie, z tej konstrukcji, że ognisko to jest 1 druga, czyli małe f to 1 druga r. Mamy 9, 4,5. Wyznaczamy sobie f, ognisko. I teraz będziemy konstruować obraz. Zgodnie z tym, co w podręczniku na stronie 239 przyjmujemy, że nasz przedmiot będzie znajdował się, odległość tego przedmiotu będziemy oznaczać jako x, czyli nasz x będzie większy od r. Czyli jeżeli wiemy, że nasze r jest równe 9 cm, tak, mamy odmierzone 9 cm, więc nasze x no, musi być większe. No tutaj mamy co? 10. Przyjmijmy, że będzie nasze x będzie równe 10 cm. Czyli przedmiot będzie się znajdował o tutaj. I sobie ten przedmiot narysuję. Będzie to jakiś wektor. H tego wektora przyjmijmy, że H będzie wysokość 2 cm. H 2 cm. Tak, nie wiem, czy widać. Tak, widać. No i teraz z tego wektora poprowadzimy sobie kilka promieni. Więc pierwszy promień będzie promieniem równoległym do osi optycznej.
Pierwszy promień. I po odbiciu, przy zachowaniu, przypominam, prawa odbicia, o którym tutaj mówiłem, promień odbity przejdzie przez ognisko. Moment, już. Przejdzie przez ognisko. To mamy promień odbity. Poprowadzę sobie jeszcze dla pewności promień drugi, promień padający. Tutaj takiego lifehacka sprzedam, tak? Jak odmierzyć kąt padania, jeżeli nie ma ogniska. Normalną w tym wypadku jest oś optyczna, więc tutaj te kąty musimy sobie zachować. To będzie kąt nasz padania, więc odbicia będzie taki sam. Jak to zrobić najprościej? Przenieść sobie te 2 cm wysokości, tak, na drugą stronę. Tutaj mamy 2, to będzie 4. To taki lifehack. Czyli promień odbity będzie przechodził przez ten punkt. Mamy promień odbity. No i możemy jeszcze sobie przeprowadzić trzeci promień, który będzie przechodził przez ognisko. Co tutaj, jaka zasada z promieniem odbitym? To jakby odwrócona z tym pierwszym promieniem. Teraz mamy jakby sytuację odwróconą, że promień padający przechodzi przez ognisko, więc po odbiciu będzie linia równoległa, a tutaj mamy odwrotnie. Więc teraz linią równoległą, jak przyłożymy, to mamy promień odbity, tak? I co nam powstało? Te trzy promienie odbite skrzyżowały się w tym miejscu. Mamy konstrukcyjnie utworzony obraz przedmiotu. Tak? Ja w sumie też to powinienem zaznaczyć kolorem różowym.
Jeżeli przyjmiemy oznaczenie A i B, to tutaj mamy A', B'. Sprawdźmy jego wysokość. Tu było 2. Tutaj mamy, jest pomniejszony o, mamy 1,7, tak? 1,7 cm. Tak, mamy 1,7 cm. Dobra. I to mamy konstrukcję obrazu dla takiego warunku. Warunek był następujący. Dla x większego r, przypominam, odległość, odcinek od zwierciadła do przedmiotu jest odcinkiem x. X jest większy od r. Zawsze, zawsze dla takiego warunku, zawsze obraz, który powstaje, jest obrazem rzeczywistym, odwróconym, pomniejszonym. Pomniejszonym. Możecie sobie ten filmik, jak będziecie go odtwarzać i rysować krok po kroku, robić sobie pauzy i każdy element, żeby był precyzyjny, dokładny. Przypominam o tym, że żeby w zeszycie w kratkę rysować naostrzonym ołówkiem, kredkami, tak, mieć przyrządy przygotowane. Cała ta konstrukcja jest opisana w Waszym podręczniku na stronie 239, a na stronie 241 macie pozostałe warunki, które, no, zasada rysowania tych promieni padających i odbitych jest zawsze ta sama, z tą różnicą, że przedmiot będziemy mieli, będzie odpowiadał warunek, czyli x będzie równe r, to mamy jedną sytuację, i druga, gdzie x będzie, uwaga, będzie mniejsze od r, ale większe od f. Tak? Czyli jeżeli f wynosi 4,5 cm, nasz odcinek S jest równy 9, czyli to mamy nasze R, to nasze F jest 1 druga R, jest to odcinek S, F, a to jest 1 druga R, to się równa 4,5 cm. Czyli w tej sytuacji x będzie równe 9 cm, A dla tego warunku x może być równy na przykład 7 cm. Dobra. Wasze zadanie domowe polega na tym, żeby wykonać konstrukcyjnie te dwie sytuacje. Dziękuję bardzo.